Dąbrowa Górnicza, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Poryw wolności w sensie pierwszej Solidarności. Jeden z bohaterów tamtych wydarzeń, Andrzej Rozpłochowski. Dąbrowa Górnicza w pana życiorysie pojawiła się w drugiej połowie lat siedemdziesiątych. To był siedemdziesiąty szósty, siedemdziesiąty siódmy. Jak pan się tu znalazł w tym mieście?
Dokładnie to było lato tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, gdzie na mocy porozumienia stron przeniosłem się z Inowrocławia, stolicy Kujaw, jako były pracownik P K P, maszynista lokomotyw spalinowych na P K P w Inowrocławiu. Przeniosłem się jako pomocnik maszynisty do Huty Katowice. Zostałem przyjęty na Wydział Stalowni. To był wydział, o ile dobrze pamiętam, W czterdzieści dwa. I oczywiście ja miałem pewne perturbacje z władzą ludową od wojska, od lat sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt. Ja odmówiłem wstąpienia do P Z P R u, zostania członkiem P Z P R u.
Będąc w wojsku, takie próby, tak nakłonienia pana były.
Będąc w wojsku, tak, tak, i to zrobiłem w sposób demonstracyjny, jako podoficer, jako kapral. Zrobiłem to demonstracyjnie w grupie kilku osób.
A propos Dąbrowy Górniczej. Dąbrowa Górnicza wtedy no, miasto przeobrażono z miasta tak średniej wielkości w miasto, które na swym terenie ma już Hutę Katowice.
Mhm.
To są decyzje oczywiście gdzieś tam makrogospodarcze i w to wszystko jest postać Andrzeja Rozpłochowskiego. No, wrzucono jak pyłek tak w wielkie żarna historii. Przychodzi rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, gorące lato, sierpień. Zaczynają docierać informacje najpierw z Lublina, potem z Wybrzeża. Wybuchają strajki, pojawia się komitet w Stoczni Gdańskiej, Lech Wałęsa i gdzieś to wszystko dociera do ludzi pracy, tak?
W hucie.
Trzymajmy się tak tego sformułowania w Dąbrowie Górniczej tutaj w Zagłębiu i na Śląsku.
Otóż znalazłem się w takim małym, wtajemniczonym kręgu osób, pracowników na moim wydziale, które to osoby kolportowały między sobą w celu czytania, zapoznania się i dyskusji konspiracyjne, bezdebitowe wydawnictwo, między innymi pamiętam gazetkę Opinia Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela. No i kiedy także tutaj te kwestie bardzo mocno przeżywałem coraz bardziej, zwłaszcza po wyborze kardynała Wojtyły na papieża. To było przełomowe w myśleniu wielu ludzi.
Pamięta pan siebie z tamtych lat?
Ależ oczywiście to, to było niesamowite przeżycie, to było wielkie przeżycie. Nagle po prostu zupełnie inaczej. Ja miałem wtedy, prawda, we wrześniu osiemdziesiątego roku ja kończyłem trzydzieści lat. Byłem młodziutkim człowiekiem, kilkurocznego syna, dokładnie czteroletniego i jedynego, i Rok wcześniej znalazłem pustostan, kawalerkę i wydarłem ją wręcz, wydarłem ją dyrekcji Huty Katowice, żeby tam zamieszkać. Mi odmówiono tego, chciano kogoś innego. Ja zrobiłem wtedy po raz pierwszy awanturę tam w dyrekcji, łącznie oparło się o gabinet dyrektora naczelnego Zbigniewa Szołajdy i e, chyba jakoś ta moja postawa, determinacja spowodowała, że mi to mieszkanie przydzielono. Kawalerkę, pokój z kuchnią, trzydzieści chyba tam sześć metrów kwadratowych. I to był tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok, na rok przed sierpniem osiemdziesiątym. Wtedy dopiero zamieszkałem w Dąbrowie Górniczej, przy ówczesnej ulicy Czerwonych Sztandarów dziewięćdziesiąt cztery, mieszkania sto piętnaście, to jest na tak zwanym Manhattanie w Gołonogu już, prawda, tam na, na dole. Dzisiaj to jest ulica Marszałka Piłsudskiego. Kiedy nadeszło lato tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, połowa sierpnia, ludzie sobie przekazywali, jak wszędzie w całym kraju, właśnie własne informacje o tym, że z nasłuchu oczywiście, tak, tak, tak zwanych wrogich radiostacji, tak, czyli Wolna Europa, Głos Ameryki, jak to miał szczęście nasłuchiwać je w świat.
No czasem z nasłuchu, prawda, kiedy nocą się robi o innych wtedy zabronionych radiostacji, ale coś się dzieje w świadomości, gdzieś w postawie Andrzeja Rozpłochowskiego. Pan zna pewne hasło, ono nie jest akurat z lat osiemdziesiątych, tak? Socjalizm tak, wypaczenia nie.
Dla mnie socjalizm był jednym wielkim wypaczeniem wolności i dlatego mnie nigdy nie interesowało przed sierpniem osiemdziesiątym i zwłaszcza od sierpnia osiemdziesiątego poprawianie socjalizmu, rugowanie tak zwanych jakichś wypaczeń. Dla mnie hasło socjalizm tak, wypaczenia nie, nie było nigdy moim hasłem. Kiedy włączyłem się już w protest strajkowy w sierpniu osiemdziesiątego w Hucie Katowice, to już byłem w pełni zdeterminowany, że moja działalność, moja, moje zaangażowanie w tą działalność będzie dążyło absolutnie do wydzierania komunistom kawałeczek po kawałeczku y, obszarów ich dyktatury, aby tam budować wolność. Takie już miałem psychicznie założenie. Jak powiadam, ono się dojrzewało w dziesięcioleciu poprzedzającym sierpień osiemdziesiąty. Od roku właśnie sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt, jak powiadam, na rok przed sierpniem osiemdziesiątym uczestniczyłem w tym kole konspiracyjnym niesformalizowanym, gdzie, gdzie myśl niepodległościowa, myśl antysocjalistyczna zaprzątała mnie coraz bardziej. Ale ciągle byłem pojedynczym człowiekiem. Natomiast powstawało środowisko, zrobiło się środowisko nas wtajemniczonych. Myśmy dyskutowali w wolnych chwilach na lokomotywie. Ja z moim ustawiaczem, pamiętam taki Marcel Hanke się nazywał, miałem z nim telefoniczny kontakt zupełnie przypadkowo, bo jego wnuczek Był ze szkoły na le- żywej lekcji historii, jaką co roku okołorocznicowo Porozumienia Katowickiego z upamiętnienia strajku prowadzę z młodzieżą szkół dąbrowskich, o co prosiłem władze Dąbrowy Górniczej i jest to spełniane.
Jak pan pamięta te sierpniowe dni w Hucie Katowice, w grupie, w której pan jest? Jak tworzy się za chwilę komitet strajkowy?
Kiedy ja usłyszałem o tym, że na wybrzeżu są jakieś przerwy w pracy, jakieś może strajki i tak dalej, bo to nieoficjalnie, to była gdzieś połowa właśnie tak jak się zaczęło od połowy sierpnia, to kombinowałem, co tu zrobić, żeby kolegów, środowisko pobudzić też do protestu, do strajku, daj Boże. Ale nagle nieoczekiwanie kierownictwa poszczególnych działów, wydziałów huty odgórnie zaczęły organizować zebrania pracownicze w tej drugiej połowie sierpnia osiemdziesiątego, na których nieoczekiwanie dla nas zaczęto nam proponować, żebyśmy się wygadali, co nas boli, ale nie tam, że tam jakaś ubranie robocze za długo trzeba, brudne, no, ale jakieś tak, tak, i coś jakby od, te zebra- i na tych zebraniach nagle mieliśmy wyładać, co nas w skali kraju, co w ogóle, o co chodzi.
No pan się domyśla, to zalecenie partyjne było tak, że coś w kraju pęka.
Jakieś takie próby może kanalizowania.
Brał pan udział w takim spotkaniu. Pewnie nie raz.
Oczywiście na moim wydziale, właśnie na moim wydziale kolejowym brałem w tym udział i proszę sobie wyobrazić, że okazało się chyba, że byliśmy jedynym środowiskiem w hucie, w tym kombinacie Huty Katowice. Dokładnie ja, mój kolega Jacek Jagiełka, Marcel Hanke, byliśmy grupą inicjatywną na tym zebraniu, która do, zadała bardzo trudne pytania kierownictwu obecnemu, które zaczęło tak delikatnie, a myśmy powiedzieli, że nie ma co tutaj się licytować w tym, czy w zakładzie jest dobry kierownik, czy zły kierownik, prawda, czy brakuje czegoś, czy jakieś przestoje. W Polsce się źle dzieje, w Polsce są złe rządy i tak dalej, trzeba wolnych związków, w Polsce trzeba mieć, wywalczyć sobie te prawa i tak dalej. To spowodowało, że kierownictwo uciekło, po prostu zerwało zebranie, część ludzi ze strachu też wyszła, została nas ta druga część i ja wtedy sam ołówkiem, ja byłem tą osobą, na kartce papieru spisałem postulaty na piśmie, takie, które domagamy się, że co trzeba zrobić, między innymi prawo do, do wolnych związków zawodowych, zniesienie cenzury i tak dalej w kraju. To był efekt, kwintesencja tego naszego tam spotkania, tej naszej grupy i zanieśliśmy to, ja i tam ktoś jeszcze, już nie pamiętam, zanieśliśmy to do szefa tam, do szefów Wydziału Kolejowego, z, właściwie całego chyba zakładu transportu kolejowego Z T K tam. Tam zdaje się to zostało zaniesione. I to było na, tak pamięciowo może na tydzień przed dniem właśnie dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Ja przyjechałem do huty tramwajkiem na nocną zmianę. Pracowaliśmy oczywiście w systemie czterobrygadowym. Usiadłem na lokomotywę. Każda lokomotywa spalinowa ma Krótkofalów, stację radiową taką, tak, i gdzie się porozumiewa na radio, ma swoje radio. I rozmawiamy i w pewnym momencie ja na tym radiu się dowiaduję, że jest protest na hucie, na wydziale, tak. Gorączkowo dyskutuję na radiu z kolegami innymi, z lokomotyw, dokładnie z kolegami maszynistami i jakby sam siebie i oni mnie popierają, podejmuję decyzję, że samowolnie opuszczam wbrew stanowisku przełożonych, zatrzymuję lokomotywę, prawidłowo ją zabezpieczam, schodzę z lokomotywy i jako przedstawiciel Wydziału W czterdzieści dwa tej zmiany nocnej dwudziestego dziewiątego na trzydziestego sierpnia udaję się w rejon, w którym jest ten protest. To była hala przyjmowania wlewków ze stalowni. Idę tam w ciemno i szukam i pytam się, czy to jest ten strajk? Tak, protest strajkowy. On gdzieś po południu się zaczął. I pytam, no więc gdzie jest tutaj kierownictwo? To czy jest jakieś przywództwo strajkowe? Tak, tak, tam proszę. I I poszedłem, zostałem przyjęty w skład, jako przedstawi-, w skład tego komitetu strajkowego, jako przedstawiciel Wydziału W czterdzieści dwa. Jak się okazało, również przyszedł, zszedł z nastawni i przyszedł dyżurny ruchu na stalowni, właśnie późniejszy mój a, a, kolega, również działacz, mój zastępca, Jacek Jagiełka. I on też przyszedł i został przyjęty jako przedstawiciel, y, prawda, kolejarzy do y, komitetu strajkowego. Przywódcą tego komitetu był taki już świętej pamięci Marek Fabry. Prowadzi wszystko, prawda, bo oni już tam parę godzin ileś tam od popołudnia działali. Z tego, jak historia dowodzi, dokumenty, to nawet już dzień wcześniej, dwudziestego ósmego sierpnia, pewne jakieś tam ruchy, coś się działo, ale tam nie bardzo coś wychodziło. Pan Fabry, przewodniczący komitetu strajkowego, powiada, że idziemy na rozmowę z dyrektorem naczelnym Zbigniewem Szołajdą. A więc poszli on, i on wyznaczał, delegował, pan Fabry i mnie wyznaczył też, Jacka Jagiełkę też, jeszcze kogoś tam, jeszcze kogoś, kilka osób w sumie i idziemy na te rozmowy. I w trakcie ledwo te rozmowy się le- zaczęły, ja nagle, ja odczułem, że to jest jakiś wyreżyserowany spektakl. Nie spodobał mi się charakter tych niby negocjacji między przewodniczącym komitetu strajkowego a dyrektorem naczelnym Szołajdą, że to jest...
Podejrzewał pan mistyfikację?
Ależ oczywiście charakter tych niby rozmów polegał na tym, że oni, odniosłem wrażenie, że są jakby dogadani w temacie wydania takiego komunikatu, że pracownicy Huty Katowice popierają strajk na wybrze- strajki na Wybrzeżu, domagają się ich jak najszybszego zakończenia Solidaryzują się z tym strajkiem, prawda, w Stoczni Gdańskiej i tak dalej. I ten komunikat należy skończyć jak najszybciej ze strajkami. Strajkujemy, żeby skończyć ze strajkami. I to właściwie miało być podpisane przez przewodniczącego Komitetu Strajkowego Fabry, przez dyrektora naczelnego i mieliśmy się rozejść i to miało być, media miały podać i koniec po strajku.
Co się stało? Co pan zrobił?
Ja w tym momencie nie dopuściłem do końca. Ja wzburzony wewnętrznie, no spontan, pełny spontan. Ja wstałem, podniesionym z pewnością głosem powiedziałem, że to jest niedopuszczalne zachowanie się przedstawiciela mojego przewodniczącego komitetu strajkowego. Po prostu ja domagam się podjęcia rozmów w sprawie realizacji postulatów nas, strajkowiczów. Zażądałem przerwania tego spotkania i powrotu do komitetu strajkowego i, i zabrałem się. Fabry nie miał wyjścia, szczęki im opadły i panu Szałajdzie i jakoś widziałem po minach. No i niestety skończyło się spotkanie, wróciliśmy do komitetu strajkowego i rozpoczął się dwudziestoczterogodzinny okres walki albo o zmianę charakteru zachowania przewodniczącego komitetu, komitetu strajkowego, albo wymiany tego komitetu, personalnej wymiany. No i stanęło na wymianie. W każdym bądź razie doszło do odwołania przewodniczącego Fabrego i jeszcze paru osób ze składu komitetu strajkowego i w miejsce tego ja zostałem. Od tej chwili właśnie ja byłem nowym przewodniczącym komitetu strajkowego, nowym przywódcą strajku. I właściwie od tej pory zaczął się zasadniczy strajk. Późnym wieczorem trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w studiu radiowęzła kombinatu Huty Katowice, radiowym studiu, z nagłośnieniem na cały kombinat, nasz komitet strajkowy podjął negocjacje, rozmowy z dyrektorem naczelnym Zbigniewem Szałajdą. Prowadziliśmy te rozmowy, ale one do niczego nie zmierzały. Oczywiście pan Szałajda nie był w stanie przedstawionych przez nas postulatów dać im rozwiązanie, tylko mógł je przyjmować do wiadomości <laughs> i przekazywać dalej.
Przekazywać dalej, konsultować. Czy huta stanęła całkowicie? No, służby ruchu musiały nad utrzymaniem huty pracować.
Więc do tej oczywiście cała huta stała, z wyjątkiem gorącej nitki stali tak zwanej.
Ale odlewnia,
Ten proces był utrzymywany.
żeby piec martenowski nie wygasł.
Oczy, oczywiście, że tak. Myśmy dzwonili do telewizji Katowice, ośrodka radio i do telewizji w Warszawie, że w wiadomościach dziennika telewizyjnego ma być to podane. Oni nie chcieli i wówczas ja usiadłem i dopisałem jeszcze część nową tego komunikatu naszego komitetu strajkowego, że jeżeli to nie będzie niespełnione, to my zatrzymamy wielkie piece. Władze nazwały mnie terrorystą, że ja chciałem zatrzymać piece, które Co by ten proces spowodował? Zamrożenie, prawda, tych pieców, wielkie straty. Oczywiście nikt nie miał takiego zamiaru. To
Ale czy to przyspieszyło bieg wydarzeń?
pokazało komunistom, że nie ma żartów.
Wieść poszła też w miasto, tak? Bo to rodziny, tu jakiś gdzieś telefon, prawda?
Tak, tak. Dokładnie.
Ktoś przyszedł, tata ze zmiany nie przychodzi.
Dokładnie. Dok-
Coś się dzieje, to trwało dni trzy, cztery?
Od y, popołudnia dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, trzydziesty pierwszy.
A dziś to dziewiątego sierpnia.
I, I w tej rozmowie, w tym studio o północy z trzydziestego pierwszego na pierwszego, my już wiedząc, że zostały wyga- zakończone strajki na Wybrzeżu, ten najbardziej nagłośniony w Stoczni Gdańskiej, został pokazany w telewizji jak Lech Wałęsa i, i przedstawiciel, prawda, rządu podpisują porozumienie i tak dalej. Więc myśmy uznali, że również zawieramy takie uzgodnienie z dyrektorem naczelnym huty, iż zawieszamy strajk od pierwszego września, zawieszamy strajk, nie kończymy do czasu przyjazdu komisji, właściwej komisji rządowej, która będzie władna załatwiać postulaty. Myśmy jeszcze nie wiedzieli, że w tym samym czasie, również dwudziestego dziewiątego w Jastrzębiu górnicy, pod, tam wybucha strajk, tak, tam powstaje strajk i trzeciego września w pełni kompetentna komisja rządowa przyjeżdża do Jastrzębia z, pod przywództwem wicepremiera rządu P R L-u, pana Kopcia, i podpisują porozumienie w świetle kamer, apara-, fleszy aparatów fotograficznych, idzie o tym komunikat, jako ostatni, trzecie porozumienie po Szczecinie, Gdańsku, Jastrzębie. Tymczasem co się dzieje w tym czwartym ośrodku wielkim strajkowym? Konsekwencją tego jest, że nie podpisano z nami zaraz natychmiast trzeciego, czwartego po Jastrzębiu albo wcześniej porozumienia, które by kończyło, załatwiało coś i tak dalej, tylko nas trzymano, przeciągano. I co to spowodowało? Że no, skoro to ogłoszono, że wygasły strajki i tak dalej, trzy porozumienia i to już szło w Polskę i w świat. Dąbrowa Górnicza było milczenie. I w związku z tym myśmy, myśmy byli w potrzasku, i do, ale ciągle dopominaliśmy się przyjazdu komisji rządowej. Pierwsze takie porozumienie, częściowe jak się okazało w czasie, zostało zawarte między już przywództwem organizującego się nowego związku, Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego z tymczasową siedzibą w Hucie Katowice, bo do tworzenia takiego od razu od pierwszego września przystąpiliśmy, a komisją rządową. Później jedenastego września przyjeżdża ta sama komisja rządowa z tym samym panem ministrem Kajmem hutnictwa, która jednakże już z nami ma kompetencje do zawarcia z nami bardzo poważnych postulatów. To, co myśmy tam wynegocjowali i zapisali, to były najważniejsze sprawy, które były jakby taką kropką nad i postawioną A w tworzeniu nowego ruchu, niezależnego ruchu wolnych związków zawodowych w Polsce, czyli dla utworzenia wyłomu w systemie socjalistycznym. O tym sobie nie zdawano na początku sprawy, ale bardzo szybko wyszła konkluzja, że porozumienia zawarte w Szczecinie, Gdańsku, Jastrzębiu, one miały charakter lokalny. Tam nie było żadnego zapisu, że mocą sprawczą będzie działanie na terenie całego kraju. Nie, lokalnie, w Szczecinie, w Gdańsku, w Jastrzębiu. A my w Hucie Katowice mieliśmy postulat, że Porozumienie Gdańskie działa na terenie całego kraju. Myśmy to podpisali jedenastego września, a bodaj już trzynastego września Rada Państwa P R L wydała dekret, że Sąd Wojewódzki w Warszawie będzie rejestrował nowe związki zawodowe tworzące się. I tam między innymi tworzyła się Solidarność. Myśmy dążyli do tworzenia od początku jednej ogólnokrajowej organizacji nowych związków zawodowych pod jednym krajowym przywództwem. Nam siedziby dać nie chciano. Mało tego, zwróciliśmy się, osobiście się zwracałem do przywództwa strajkowego w Jastrzębiu, żebyśmy wspólnie wystąpili do władz wojewódzkich w Katowicach o na przykład umożliwienie nam zainstalowania naszego regionalnego przywództwa, kierownictwa nowo tworzącego się ruchu związkowego w siedzibie, wojewódzkiej siedzibie związków zawodowych na Jagiellońskiej w Katowicach naprzeciw Urzędu Wojewódzkiego. Dzisiaj jest tam Urząd Marszałkowski też, a w tym wielkim budynku siedziały sobie branżowe, reżimowe związki zawodowe. Niestety przywódcy a strajkowi byli z Jastrzębia, nie chcieli z nami w niczym współpracować. No, to był taki rozziew od początku. Oni, oni właśnie realizowali hasło socjalizm tak, wypaczenia nie, a myśmy mówili socjalizm trzeba obalić.